W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przypada jubileusz trzydziestopięciolecia odrodzenia się samorządu terytorialnego w Polsce. ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej uchwalił ustawę o zmianie Konstytucji oraz ustawę o samorządzie terytorialnym. Tym samym zniesione zostały rady narodowe, a w ich miejsce powołano do życia rady gmin. dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku odbyły się pierwsze wybory do samorządów terytorialnych, w tym do bielawskiego samorządu. Bielawianie przez demokratycznie wybranych radnych uzyskali możliwość decydowania o najbardziej istotnych sprawach swojego miasta. W wyniku transformacji ustrojowej nastąpiła decentralizacja władzy publicznej. Była to największa zmiana polityczna w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Samorządność to jest reforma, która została z wielkim rozsądkiem rozpoczęta, kontynuowana i do dzisiaj ma wielkie uzasadnienie istnienia dalej.
Kiedy wprowadzono samorząd, a więc ograniczono to nasze zainteresowanie do tych małych ojczyzn, gmin, powiatów, to to dalej było wspólne, tylko już takie mniej niczyje.
Władza przeszła w ręce ludzi, autentycznie, autentycznie wybrane rady, które decydowały wspólnie z zarządami, czy później z burmistrzami. Także to było wielkie osiągnięcie. To otworzyło nam jak gdyby drogę do rozwoju, czego myślę i Bielawa jest takim przykładem, że pokonaliśmy te różne trudności.
Ta reforma, która została przyjęta, pierwsze projekty w osiemdziesiątym dziewiątym roku, bo była jedną z czterech reform tak zwanych ustrojowych, jest jedną z lepiej w praktyce zrealizowanych.
Bielawa, Polska, my wyglądamy inaczej, bo jesteśmy w końcu mieszkańcami Europy.
Społeczność może decydować o swojej przyszłości, o swoich losach, o, o pomyśle na, na swój rozwój. I oczywiście no, burmistrz, który jest wybierany obecnie już od kilku kadencji w bezpośrednich wyborach, można powiedzieć, jest takim głosem ludu, jest, jest wyrażeniem tego, czego mieszkańcy oczekują, kierunków rozwojowych dla danego miasta. I myślę właśnie to, że, że mieszkańcy taką demokratyczną możliwość mają, jest bardzo dobrym rozwiązaniem.
W każdej kadencji lokalnego samorządu w Bielawie realizowano mnóstwo istotnych zadań, które rozwijały miasto w wielu aspektach gospodarczych, społecznych i kulturalnych. Początki były jednak bardzo trudne.
Na samym początku przypominam sobie rada dwudziestoośmioosobowa, pierwszy burmistrz pan Emilian Kupiec, dwudziestu ośmiu radnych. Wszyscy niestety mogli się pochwalić brakiem doświadczenia.
Mieli bardzo dużo różnych pomysłów, ale w realiach często one się nie sprawdzały. No i inne, proszę Państwa, problemy. Nie wszyscy pamiętają, że rok dziewięćdziesiąty to są podstawowe problemy w Bielawie. Brak wody, brak telefonów, brak infrastruktury technicznej, budżet zadłużony, brak pieniędzy w kasie na wypłaty. I to była pierwsza kadencja. Udało nam to się pokonać i nawet w pierwszej kadencji przystąpiliśmy już do bardziej dalekosiężnych planów, takich jak budownictwo komunalne. Wtedy powstały projekty pierwszego budynku komunalnego i zaczęły się zalążki możliwości budownictwa społecznego.
Cała rada i cała organizacja, ta pierwsza Rady Miejskiej, łącznie nawet bym powiedział trochę z urzędem, rozpoczęła się w domu parafialnym. Na modlitwie, na wykładach, na pielgrzymkach. Myśmy byli jakby przygotowani do tego, byliśmy wychowywani, że mamy pracować, współpracować. Coś wspaniałego się dzieje. Masz poparcie tu tych ludzi. Przyjmij obowiązki burmistrza. Zamilkłem. Ja się tego nie spodziewałem. O władzę się nie ubiegałem. Ja zupełnie miałem inne zadanie. Ja miałem misję przekazywania tego, co wiedziałem na temat samorządności, co się nauczyłem na kursach, na spotkaniach. Pierwsza rzecz, najważniejsza, to było zdobyć pieniądze na wypłaty dla ludzi w pierwszym miesiącu. Później zdobyć pieniądze na zapłacenie nauczycielom, bo wnet rok rozpoczyna się szkolny, a ja mam wiadomość, że bez wypłaty oni nie pójdą, a są zaległości. I tak bym mógł wymieniać całe życie nasze gospodarcze. Zrozumienie wielu ludzi w tym czasie, a może też i znajomość mojej twarzy powodowała to, że chętnie niektórzy mi pozwalali na zapłacenie w odleglejszym terminie, później, nawet z pewną ulgą, upustem i tak dalej, czynszem. Dobra współpraca od samego początku w tym zakresie z bankiem, który widzimy tutaj, muszę powiedzieć, że to była mój ratunek. Nie ma z czym zapłacić, idę do banku, a ja z bankiem się dogaduję, że mogę wziąć taką malutką pożyczkę, że nie będę płacił nawet za bardzo odsetek.
Znajdujemy się w rzeczywistości w roku dwa tysiące dwudziestym, a gdybyśmy mieli ocenić na przykład dziesięć lat temu, co tu się działo, Państwo pamiętacie.
Był to teren, który nie był własnością miasta, teren, gdzie nie było wody, teren, gdzie nie można było korzystać z rekreacji, a dzięki właśnie samorządowi teren jest w tej chwili własnością miejską i wszyscy mogą z niej korzystać i proszę zobaczyć, jak pięknie się rozwija. Każda kadencja kończyła się jakimś sukcesem. Nie wspomnę o infrastrukturze drogowej. Pierwsza część obwodnicy, druga część obwodnicy. Proszę popatrzeć, jak wyglądają nasze drogi, nasze chodniki. Oczywiście generalnie jest dużo do zrobienia, ale my żyjemy w tej rzeczywistości. Nie każdy ma świadomość, że posyła dziecko do szkoły, która jest szkołą gminną, do żłobka, do przedszkola, korzysta z infrastruktury technicznej. Wiele mieszkań jest mieszkaniami komunalnymi, czyli miasto po prostu daje możliwość zamieszkiwania. Jeżeli chodzi o bolączki, no wiadomo, że poprzez ten okres transformacji, poprzez to, że nie mamy tego przemysłu tradycyjnego, w tej chwili zadanie numer jeden dla samorządowców stworzyć miejsca pracy dla mieszkańców, żeby ludzie nie musieli wyjeżdżać z Bielawy w poszukiwaniu pracy. A dla ludzi starszych, których wiemy, że bardzo dużo, społeczeństwo się starzeje, przede wszystkim pomoc społeczna, opieka medyczna i przede wszystkim rekreacja, tereny, w których by można spędzać wolny czas.
Ta reforma pobudziła całą masę inicjatyw, kreatywności i rozwój cywilizacyjny Polski w ogromnej mierze, myślę, że chyba w największym stopniu właśnie zawdzięczamy działalności poszczególnych samorządów. Te inicjatywy pomnożone przez, przez tysiące gmin i setki powiatów, one dały ten efekt, który w tej chwili widać gołym okiem.
Co udało Wam się zrealizować przez te cztery lata?
Te najbardziej spektakularne, no to oczywiście w tle mamy Akwarius, inwestycję, którą w ponad dziewięćdziesięciu procentach w naszej kadencji wykonaliśmy i myślę, że trudno dzisiaj wyobrazić sobie miasto bez tej pływalni. Ale było też kilka, myślę, że równie ważnych rzeczy. To było powołanie własnej komunikacji miejskiej jako siódmy tego typu projekt w Polsce. Do dziś przetrwała, powiem więcej, rozwinęła się w kierunku organizacji komunikacji dla całego powiatu. To były dwie sale gimnastyczne w tych najbardziej zaniedbanych szkołach podstawowych, czyli w górnej części Bielawy, na samej górze, na Waryńskiego i przy ulicy Brzegowej. To był T B S, trzynasty w Polsce T B S, który teraz z wynikiem ponad dwustu mieszkań w znaczącym stopniu zapewnia mieszkańcom miasta dobre warunki mieszkaniowe. To również chciałbym podkreślić przejęcie za długi od Bieltexu. Myśmy odciążając Bieltex od Od nieruchomości przejęli ośrodek Sudety i tam zrealizowaliśmy pierwszy etap inwestowania, a więc ten obiekt sanitarno-socjalny, basen, zjeżdżalnia. To były te pierwsze etapy inwestowania i to były z tych rzeczy bardzo grubych. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie równie ważne, no to przypomnę tylko, to był ten wjazd czteropasmowy do Bielawy, ogrodzenie cmentarza komunalnego plus posadzenie kilkuset tui. To był pierwszy budynek komunalny po bardzo wielu latach, zakup pałacyku od Bielbawu dla, na potrzebę Rady Miejskiej. Wydaliśmy też jako drugi samorząd w województwie wałbrzyskim obligacje skarbowe, które pomogły nam na bardzo atrakcyjnych warunkach tymi trzema milionami, tutaj właśnie mam te obligacje, trzy miliony bardzo atrakcyjnie oprocentowanych obligacji pomogły nam domknąć budżet budowy Akwariusa. Natomiast trzeba też pamiętać, że po drodze mieliśmy powódź stulecia, po którym w ciągu roku odbudowaliśmy te najbardziej newralgiczne, niebezpieczne miejsca. Trzeba też pamiętać, że nie mieliśmy możliwości korzystania ze środków unijnych. Jeśli chodzi o to, z czego jestem dumny, bardziej chciałbym powiedzieć, do czego się uśmiecham. Uśmiecham się do tej, do ujęcia wody na cmentarzu parafialnym. Mama kiedyś powiedziała, że ludzie wożą wodę autobusami i wtedy zleciłem po uzyskaniu zgody ówczesnego proboszcza, żeby tę wodę zamontować. Dziś się ogromnie cieszę, patrzę, jak ludzie z tego korzystają. Cieszę się, jak bielawskie dzieci wspaniale pływają i osiągają wyniki w zawodach. To było moje ogromne marzenie i to jest moja wielka radość. Cieszę się, kiedy odwożę moją wnuczkę do przedszkola, do szkoły społecznej i przypominam sobie, jak z panem Andrzejem Saczukiem walczyliśmy, żeby Towarzystwo Oświatowe przejęło ten obiekt, ponieważ tam była grupa wpływowych osób, które chciały to przejąć na szwalnię.
Te trzydzieści lat uważa pan, że Bielawa zmieniła się na plus?
O tak, ja myślę, że ona zmienia się z kadencji na kadencję. Kto jest obiektywny, to potrafi dostrzec, że Bielawa do tych wszystkich swoich naturalnych walorów, pięknego położenia dokłada również te elementy postępu cywilizacyjnego. Ogromnie się cieszę, kiedy widzę młodych ludzi zakładających tutaj rodziny, po prostu wiążących swoją przyszłość z tym miastem. I myślę, że to coraz w większym stopniu jest takim fajnym miejscem do, do życia.
No niewątpliwie te szesnaście lat nie były łatwe, natomiast musieliśmy przyjąć z zespołem ludzi, z którym pracowałem, pewne rozwiązania. Postanowiliśmy rozwijać przedsiębiorczość, stąd też zbrojenia terenu, tworzenie podstrefy, stworzenie parku przemysłowego, również Inkubatory, które dały możliwość rozpoczęcia działalności dla wielu przedsiębiorców. Także był to okres ogromnych wyzwań i cieszę się, że w tym czasie też pomyśleliśmy o edukacji. Zadbaliśmy bardzo o bazę edukacyjną, szkoły, przy nich boiska szkolne, place zabaw. Także to były rzeczy bardzo istotne. Naszym pomysłem na taką promocję miasta to była ekologia. Przy współpracy tak z powiatem dzierżoniowskim, jak i z miastem Lingen, z niemiecką Fundacją Ochrony Środowiska, zrealizowaliśmy mnóstwo projektów proekologicznych, w tym również projekty proekologiczne edukacyjne. To wystarczy po prostu po Bielawie przejechać się, zobaczyć, obejrzeć te wszystkie projekty i cieszy mnie bardzo to, że aktualny burmistrz realizuje dalej jakby tę wizję. To była nasza wspólna wizja.
Stoimy nie bez przypadku przy obwodnicy, ponieważ ta obwodnica również stworzyła taką możliwość rozwoju, rewitalizacji dolnej części Bielawy.
Dokładnie tak. Ktoś kiedyś powiedział, że drogi to są jak żyły w organizmie. Ta droga stała się miastotwórcza. Widzimy, co się zadziało wewnątrz, prawda, bo i budownictwo jednorodzinne, i budownictwo wielorodzinne, te wyższe, ale też firmy, które powstają. Nam nie wróżono dobrze. Mówiono nasi przeciwnicy, że to się nie uda. A widzimy, że z roku na rok jest postęp, prawda, i to jest bardzo istotne, że odskoczyliśmy z tych problemów, prawda, wiele miast popadło wręcz w ruinę. Nam jakoś udało się ten trudny okres przeżyć, ale to myślę dzięki temu, że mieliśmy wspaniałych ludzi wokół siebie.
W dwa tysiące czwartym roku weszliśmy do Unii Europejskiej. Stąd już było widać każdą złotówkę w budżecie miasta, która powiększała się o dofinansowanie działań z Unii Europejskiej. Przez sześć kadencji zostałem wybierany jako radny, a przez dziesięć lat pełniłem funkcję przewodniczącego rady, co też znalazło uznanie w oczach kolegów i koleżanek, którzy mnie wybierali na przewodniczącego rady. Więc oczywiście z działalności samorządowej jestem dumny. Do tej pory spotykam ludzi i pytają o różne rzeczy, myśląc, że dalej pełnię funkcję radnego. Nie żałuję niczego, ponieważ to była przemyślana decyzja. Swoją misję społeczną zakończyłem tak, jak chciałem.
Bielawa była, można powiedzieć, takim monokulturowym miastem z, z, z dominantą przemysłu włókienniczego, troszeczkę podparte przemysłem elektrotechnicznym, tutaj mówię o firmie Bester, i w zasadzie większość mieszkańców naszego miasta pracowała w jednej z trzech firm: Bielbaw, Bieltex lub Bester.
Natomiast no, przełom dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku niestety był bardzo bolesny dla sektora lekkiego. No i w konsekwencji dwa największe zakłady, Bielbaw i Bieltex, ogłosiły swoją upadłość. Tysiące ludzi straciło pracę. No i akurat dane mi było już w tym czasie pracować dla samorządu bielawskiego. Zaczęliśmy poszukiwać alternatywy dla miasta. Postawiliśmy na dywersyfikację sektora gospodarki. Stworzyliśmy warunki dla rozwoju mikro, mikro i małych przedsiębiorstw w inkubatorach przedsiębiorczości, dla średnich firm w Bielawskim Parku Przemysłowym i dla dużych firm w specjalnej strefie ekonomicznej Investpark. Więc można powiedzieć, zaczęliśmy budować podwaliny pod rozwój gospodarczy od samego początku. Miliony złotych wydane na budowę infrastruktury drogowej, infrastruktury technicznej towarzyszącej, zbrojenie kolejnych terenów inwestycyjnych spowodowało, że druga dekada dwudziestego pierwszego wieku no, dała już duże ożywienie właśnie w sektorze gospodarczym i ten trend utrzymuje się, bo sprzedajemy kolejne działki, kolejni inwestorzy pytają o możliwość lokowania swoich kapitałów w Bielawie. I co ważne, są to przedsiębiorstwa głównie produkcyjne. Są też inwestorzy, którzy w, w, w obecnej kadencji rozpoczęli bardzo mocną ofensywę, jeśli chodzi o budowę budownictwa wielorodzinnego, jednorodzinnego, ale ja jestem przekonany o tym, że widzą w tym, jakby w tych inwestycjach potencjał no, też ekonomiczny. Skoro ludzie zaczynają mieć pracę tu w Bielawie i coraz lepiej płatną, to znaczy, że będą mieli pieniądze na zakup mieszkań. Tak też to jest tak, taka, taka koniunktura, która nakręca się nawzajem. My do tego dokładamy inwestycje publiczne, budujemy infrastrukturę społeczną, w tej chwili budujemy żłobek, wcześniej było też z pieniędzy unijnych budowane przedszkole, więc można powiedzieć, gmina też się przygotowuje do tego, żeby ten potencjał ludzki, demograficzny tutaj rozwijać. Ja też jestem mieszkańcem Bielawy i nawet jak idę na spacer, jak jadę na zakupy, no to w naturalny sposób obserwuję, co na mieście się dzieje. Spotykam się z mieszkańcami, mieszkańcy mi, można powiedzieć, komunikują o różnych swoich problemach, czy to infrastrukturalnych, czy międzyludzkich i staram się w miarę możliwości oczywiście temu zapobiegać. Natomiast w sytuacji, kiedy byłby to taki typowy aparat urzędniczy, jak kiedyś było za czasów jeszcze no, słusznie minionych, jeszcze przed właśnie przełomem, no to tutaj raczej no, było jakby urzędnik był zadania wiadomej partii i myślę, że on był troszeczkę oderwany od, od społeczności lokalnej. Właśnie ta, ta reforma spowodowała, że burmistrz jest głosem ludu, z, z ludu się wywodzi i ma rozwiązywać jego problemy. Tak też staram się właśnie robić.
Miasto na moich oczach się zmieniało i zmienia się nadal na ładniejsze, na sprawniejsze. Sudety, dojazd z Wrocławia. W tym przypadku realizuje się to, cośmy właśnie w pierwszej kadencji próbowali powiedzieć.